Tajemnica czwarta światła. Przemienienie na górze Tabor. Jezus zabiera swoich wybranych uczniów na górę Tabor, by się z nimi modlić. Właśnie tam, wobec nich przemienia się, odsłania im część swojej tajemnicy oraz blask boskości. Na górze modlitwy uczniowie doświadczają pokoju i radości płynącej z bliskości Pana. Aby umocnić nadzieję pośród trosk i niepokojów życia doczesnego, trzeba pójść za Jezusem. Trzeba codziennie od nowa wspinać się na górę modlitwy i wyciszenia. Tylko ten, kto żyje w Jego obecności, potrafi pokonać lęk, zagubienie i zachować nadzieję pośród trudów życia.
Panie Jezu, prowadź mnie na górę modlitwy, przemieniaj moje serce i wnoś pokój do mojej rodziny.